Najważniejsze jest to, żeby doceniać pasję mężczyzny.
A garaż trzysta kilometrów od tego miejsca.
Będzie ci ciężko to zrobić w piętnaście minut.
Michale, twoja ukochana powiedziała, że najważniejsze robić to, co się lubi, co się kocha. Ona tu stoi, ja jej pilnuję.
Nie zrzuciło!
Usłyszał to Leszek, mało się nie wywalił na tym stołku.
A ja do niego poleciałam. Będzie jakiś seksistowski problem.
Ale jaka oglądalność.
Okej?
Będzie szedł po dwudziestej drugiej.
Wcześniej nie.
Taka będzie wersja.
Takie specjalne smaczki naszego programu po dwudziestej drugiej.
Misiu. Dobra. Koncentruj się.
Nic nie gadaj, tylko mów, że jeździ.
Dawaj, dawaj.
O, dobrze! Okej, super!
Pięknie poszedł.
Pięknie.
I jeszcze powrót.
To jeszcze nie koniec, Michał.